Dzisiaj szybkie porównanie młynków Graef i DeLonghi. Młynka DeLonghi używałem od kilku lat. Jakość kawy mi jak najbardziej odpowiadała. Mimo tego, że naczytałem się, jak ważna jest jednolitość mielenia, to nie myślałem o zmianie, dopóki nie natrafiłem na informację na temat filtrów typu NPF, czyli bezciśnieniowych. Normalnie mamy w filtrze malutką dziurkę. Kawa pod ciśnieniem trafia do kolby i tutaj się pieni. W filtrach bezciśnieniowych ja tutaj po prostu wywierciłem otwór. Potrzebna jest drobniej zmielona kawa. W młynku DeLonghi nawet przy najdrobniejszym zmieleniu kawa była lurowata, ponieważ zbyt szybko przeciekała przez ekspres. W tym młynku mamy pojemnik na kawę z żarnami, przycisk włącz-wyłącz, regulacja ilości zmielonej kawy, natomiast z boku jest pokrętło odnośnie regulacji grubości mielenia. Dobra, najpierw test najdrobniejszego zmielenia. W każdej chwili można przerwać mielenie, naciskając ponownie przycisk. No dobra. Jak to mówi moja córka, coś nie pykło. No i z testu nic nie wyszło, bo okazało się, że mój młynek jest zepsuty. Powinny być tam 3 zaczepy, jak widać został jeden, a pozostałe dwa prawdopodobnie wypiłem razem z kawą. Być może gdyby był sprawny, to kawa by się nadawała do NPF-a. Młynek przychodzi między innymi z takim pudełkiem, także można sobie mielić kawę na zapas. Natomiast mieląc na bieżąco, mielimy do kolby. Naciskamy.
Tak jest najdrobniejsze mielenie. Przestawiamy na najgrubsze. Czy tutaj najgrubsze i tak jest dużo mniejsze od tego z młynka DeLonghi. Tutaj do zwykłego filtra ustawiam grubość mielenia na 10, natomiast do tego przerobionego na MPF gdzieś na 3. No, młynek ma wyjmowaną podstawkę. Tutaj też jest taka nakładka wyjmowana. No, główną wadą tego młynka jest to, że się elektryzuje, no i ciężej utrzymać czystość.